Teraz zapraszam tutaj na scenę przedstawicieli organizacji kardiologicznej z Krakowa. Stowarzyszenie już tutaj osób operowanych na serce SONS, pan Jan Fabiański, pani Magdalena Doniec i pan Jan Urbanik. Dzień dobry, witamy.
Dziękuję bardzo. No pierwszy raz mi się zdarza, że kobieta oddaje mnie pierwszeństwo, chociaż tutaj kobieta powinna zająć pierwsza głos, ale jest tak, że my tutaj oczywiście jesteśmy przedstawicielami Stowarzyszenia Operowanych na Serce, w skrócie SONS. <clears throat> Ta organizacja powstała w 1995 roku, czyli w przyszłym roku będziemy obchodzić 30-lecie. Ona powstała ze względu tego, że w tamtych latach, kiedy były początki powstawania takiej organizacji, pacjenci kardiologiczni, czyli związani z chorobami serca, pani doktor przed chwilą bardzo obszernie powiedziała o rehabilitacji, o leczeniu. My z kolei jako stowarzyszenie zajmujemy się przede wszystkim pokonywania barier po tego typu różnych chorobach sercowych, czyli jeżeli było to operacja na otwartym sercu, choroby wieńcowe, dużych, małych naczyń <clears throat> wieńcowych, było tak, że pacjent po wyjściu ze szpitala no, czuł się jakby samotny, bał się czegoś tam. A może mi to wolno, może mi tego nie wolno, czy ja mogę spacerować, mogę gdzieś jechać. I powstała ta organizacja właśnie, żeby pokonać te bariery. Dziś w naszej organizacji można powiedzieć, że <clears throat> przewija się no, w ciągu tam, można powiedzieć, 3 miesięcy około 600 pacjentów, byłych pacjentów, bo to tworzymy taką jak gdyby więź byłych pacjentów Szpitala Specjalistycznego Jana Pawła II tu w Krakowie między sobą i między szpitalem. Organizujemy 2 razy w miesiącu spotkania, na których są prowadzone szkolenia i zajęcia przez profesorów, doktorów na temat właśnie chorób kardiologicznych i nie tylko kardiologicznych, bo związanych z cukrzycą czy chorób innych zakaźnych. I to nam daje to, że dostajemy taką więź, ze sobą jesteśmy, ale dostajemy wiedzę na temat różnych chorób i jak je ewentualnie, jak reagować, gdy się pojawiają takie choroby na przykład tego typu. Żeby ewentualnie już jako były pacjent jest w takiej grupie, dowiaduje się więcej, wie jak reagować. My jeszcze dodatkowo organizujemy wyjazdy czy wyjścia do kina, teatru, wyjazdy do sanatorium rehabilitacyjne, Czy nawet ostatnio nasza grupa, ponad 30 osób, mieliśmy wyjazd na takie wczasy do Tunezji i było tak, że paręnaście osób było po raz pierwszy z takimi poważnymi chorobami, gdzie wcześniej u nich stwierdzono, czy to związane z bypassami, czy z stentami, nigdy nie lecieli samolotem, bo się pali ewentualnie. Ale będąc w grupie, oczywiście też jest w pobliżu jakby lekarz z nami w takiej grupie na wyjazdach rekreacyjnych, czy właśnie wsiadając do samolotu, poczuł się człowiek pewnie, czy ta osoba poczuła się pewnie. I po wylądowaniu, no, powiedziano, pokonała kolejną barierę lęku. Barierę lęku, którą była do dzisiaj niemożliwa, nawiasem mówiąc. Organizujemy również wyjazdy w góry, Doliną Chochołowską. No jest jakieś tam 6 kilometrów przejścia. Oczywiście nie forsuje się to bardzo mocno. Takim tempem, jak pozwala nam zdrowie, po konsultacjach wcześniej właśnie lekarskich, jaki możemy robić wysiłek. Pani doktor wspomniała, tam było też pytanie, sprawy osobiste, seksualne, czy można realizować. Oczywiście, bo jeżeli się pokona ten barierę lęku i jest się pod stałą jak gdyby kontrolą, to nie ukrywam, że człowiek się czuje pewnie, a psychika jest najważniejsza w pokonywaniu właśnie tego lęku. I będąc w tym gronie naszym, tej grupie stowarzyszenia, <clears throat> kiedy już ktoś przez rok przynajmniej jest w takim stowarzyszeniu, dochodzi do takiego wniosku, jak ja się czegoś tam bałem wcześniej, mówi, nie mogłem, bałem się wyjść i tak dalej z domu, opuścić dom, bo nigdy nie wiadomo, co będzie. Po takim jednym roku już, jak się rozmawia z naszymi tutaj koleżankami, kolegami, którzy są w stowarzyszeniu, czuję się, mówi, świetnie. Mogę iść, jechać wszędzie, jest bardzo dobrze. I ta bariera lęku jest chyba tutaj najważniejsza.
Tak pana słucham i dochodzę do wniosku, że kawał dobrej roboty robicie.
No nie ukrywam, to można pytać wszystkich pacjentów, ja nie ukrywam, że nie jestem po jakichś specjalistycznych leczeniu kardiologicznym, choroba wieńcowa związana z nadciśnieniem, ale w związku z tym, że jestem w tym stowarzyszeniu, nie ukrywam, że jest ustabilizowana, nic mi się nie dzieje, mogę powiedzieć, że czuję się w większości jak miał 30 lat. I to pod każdym względem, a to dlatego właśnie i zachęcam każdych, zresztą jest taka informacja w naszym szpitalu specjalistycznym, że wszystkie osoby, pacjenci, którzy wychodzą już z tego szpitala, są po leczeniu, jest informacja, że mogą się zapisać do takiego stowarzyszenia.
Zazdrościmy.
I wtedy właśnie otwierają sobie oczy, że rzeczywiście ja jestem już coraz mocniejszy psychicznie, mogę pokonywać różne rzeczy, wycieczki. Tutaj jeszcze jest pani Bogusia, która coś może powiedzieć, jako pacjentka też szpitala.
Tak, ja pacjentką szpitala Jana Pawła II byłam. Jestem po zawale.
Tak, troszkę bliżej.
I przy okazji robienia mi badań kardiologicznych, znaczy koronarografii, dowiedziałam się o tym stowarzyszeniu. Było to 12 lat temu i najpierw byłam członkiem przychodzącym na zebrania, na te wspaniałe wykłady i stwierdziłam, że pacjent świadomy swojej choroby, który dużo więcej wie o tej chorobie, znacznie lepiej rokuje.
Mhm.
Ja w domu po prostu, tak jak powiedział prezes, czasami się bałam po prostu wyjść. Myślałam, że znowu mi się coś stanie, tylko sobie badałam ten puls, ciśnienie. Oczywiście trzeba to robić, ale przez udział w tym stowarzyszeniu i przez te wszystkie wykłady wspaniałe i profesor Dziadkowiak, i Sadowski profesor, i Kapelak, mówi nam tu takie wspaniałe rzeczy, mówią po prostu o też najnowszych metodach leczenia. Możemy to zobaczyć też na telebimach, nawet operacje, o najnowszych po prostu możliwościach wszczepienia zastawek i tak dalej. Naprawdę na moim przykładzie pacjent świadomy i dużo wiedzący o swojej chorobie, to naprawdę rokuje lepiej w leczeniu. Poza tym można wymienić swoje doświadczenia, nawiązywać przyjaźnie z członkami. Także no, wspaniała sprawa i zachęcam. Jeśli tu są osoby, które mają problemy kardiologiczne, to mogą się zapisać.
Czyli zapraszacie, krótko mówiąc.
Tam sobie pozwoliłam położyć nasze po prostu taką propozycję, materiały.
<laughs> Materiały. Mhm.
Także zachęcam.
Stowarzyszenie SONS, brawa dla Państwa.
Choroba czy zawał to nie wyrok.